Buch, czyli książka.
Cześć, nazywam się Natalia Prüfer i witam Cię serdecznie w podcaście Buch, czyli książka, w którym opowiadam m.in. o literaturze niemieckojęzycznej. W pierwszym odcinku postanowiłam polecić Wam bardzo ciekawy kryminał Zabijaj uważnie autorstwa Karstena Dusse. Książkę wydało w ubiegłym roku wydawnictwo Otwarte z Krakowa w przekładzie Mateusza Borowskiego. Karsten Dusse urodził się w 1973 roku i jest z wykształcenia prawnikiem, co ma tutaj olbrzymie znaczenie. Specjalizuje się w prawie najmu i własności mieszkań. Pochodzi z rodziny prawników z Essen, ale obok kariery prawniczej od zawsze zajmowały go także media. Pracował przy produkcji różnych programów telewizyjnych, prowadził audycje radiowe, bierze i brał udział w licznych satyrycznych i komediowych przedsięwzięciach. Pisał do tej pory raczej skecze, krótkie utwory bądź utwory dotyczące prawa, aż w końcu naszła go ochota na napisanie czegoś dłuższego i w ten sposób powstała książka, kryminał, z wielką dozą poczucia humoru pod tytułem Zabijaj uważnie. Po niemiecku ten tytuł brzmi Achtsam Morden i książka została wydana w 2019 roku, a od tego czasu powstały już dwie kolejne, tak jakby części. Pierwsza z nich nosi tytuł Das Kind in mir will achtsam morden, czyli można byłoby to przetłumaczyć jako dziecko we mnie chce uważnie zabijać. Oraz trzecia część Achtsam Morden am Rande der Welt, czyli coś w stylu zabijaj uważnie na krańcu, na końcu świata. Wydawnictwo Otwarte z Krakowa zdecydowało się w zeszłym roku wydać debiut, czyli powieść Karstena Dusse Zabijaj uważnie, a tłumaczenia podjął się Mateusz Borowski. Tu muszę od razu zwrócić uwagę na fakt, że przekład książki bardzo mi się podobał, a zwracam na to bardzo dużą uwagę zawsze. Językowo jest to trudna książka, a w założeniu ma się ją czytać szybko i przyjemnie. Autor używa wielu przekleństw, obraźliwych słów, okrasza je poczuciem humoru i ironią. Trudno o pewien balans, szczególnie w obcym języku. Istnieje zawsze obawa, że można gdzieś przesadzić, a tłumaczenie Borowskiego jest pod tym względem naprawdę dobre, polecam. Do tego dochodzą skomplikowane określenia prawnicze. Język prawa łączy się z językiem przestępców, a dodatkowo dialogi są często bardzo dowcipne. Trudna i oryginalna mieszanka, z której tłumacz wybrnął moim zdaniem bez zarzutów.
Ale do rzeczy. Nie jestem fanką kryminałów, thrillerów, sięgam sama po nie raczej rzadko. Książka Zabijaj uważnie czekała kilka miesięcy na mojej półce, aż się doczekała choroby, na którą teraz wszyscy chorujemy. I tak oto leżąc w łóżku, gapiąc się w ścianę ze zmęczenia i otępienia, bez smaku i bez węchu, czyli po prostu powalona covidem, postanowiłam sięgnąć po tę książkę, bo trudne reportaże, biografie i inne napoczęte powieści, które leżały niedaleko na biurku, w ogóle nie wchodziły w grę. Były za trudne, za ciężkie. I wyobraźcie sobie, że Zabijaj uważnie paradoksalnie postawiło mnie na nogi w czasie choroby, bo wciągnęłam się w lekturę i opowieść o absurdalnie strasznym, a zarazem prawdziwym świecie, w którym prawnicy przyjaźnią się z przestępcami mafijnymi i pomagają im legalnie kupować broń czy narkotyki. I takim właśnie prawnikiem jest główny bohater powieści Zabijaj uważnie, Björn Dimmel. Przeżywa on kryzys wieku średniego, jego związek się rozpada. Ma małą córeczkę, z którą nie spędza czasu, bo musi pracować w kancelarii prawniczej wspierającej przestępców, ale jest za to niesamowicie bogaty. I całe szczęście sam zaczyna zdawać sobie sprawę ze swojego beznadziejnego położenia i dzięki namowie żony trafia na trening uważności, czyli krótko mówiąc na terapię. Choć nie przypada mu ona do gustu za bardzo, bo przecież prawdziwy facet nie potrzebuje ćwiczeń oddechowych, żeby uwolnić się od stresu, to bohater wprowadza w życie niektóre ćwiczenia i efekty są nadzwyczaj budujące. Nie chcę zdradzać tutaj treści książki, ale wspomnę tylko, że wiedza prawnicza autora oraz jego poczucie humoru, dystans, ironia do wielu spraw sprawiły, że czyta się tę książkę bardzo szybko i dobrze, a niektóre sceny zostają w pamięci naprawdę na dłużej. Do tego dochodzą takie uniwersalne treści jak kryzys życiowy spowodowany na koncentrowaniu się jedynie na karierze, walka dobra ze złem za pomocą zła, no i w ogóle jak się w tym tutaj odnaleźć. Wielki plus zyskał też ode mnie autor Karsten Dusse za opisanie w swoim kryminale tragikomicznej wręcz sytuacji w niemieckich przedszkolach, spowodowanej brakiem miejsc w placówkach oraz brakiem wychowawców. Wyobraźcie sobie, że w książce Zabijaj uważnie przedszkole jest intratniejszym biznesem niż luksusowy burdel. Jak przeczytacie książkę, to zrozumiecie, co mam na myśli. Fakt, że codzienność, błahe sytuacje opisane w tej powieści występują w niej w ogóle, działają naprawdę na jej korzyść. Na przykład mafiozi szukający miejsca w placówce dla swoich małych pociech, czy odbywające się tajne zebrania przestępcze właśnie gdzie? W przedszkolu, to działało na mnie rozbrajająco. Jest też drobny wątek polski, ale nie zdradzę tutaj już więcej szczegółów. Choć do końca trudno się zorientować, czy zasady uważności i terapie są w tej książce potępiane, wyśmiewane, czy wręcz przeciwnie, doradzane, to warto zwrócić uwagę na ten wątek. Według mnie cytatów z poradnika uważności było w książce za dużo. Trochę mnie męczyły, nużyły. Niemniej uważam, że motyw terapii we współczesnej literaturze, radzenia sobie z kryzysem, kierowanie się do specjalistów jest ważny, aktualny i potrzebny w literaturze. Podsumowując, bardzo polecam książkę Zabijaj uważnie po polsku czy po niemiecku. I jestem bardzo ciekawa, czy znacie tę powieść i czy ją czytaliście i co o niej sądzicie. Piszcie komentarze, piszcie maile, buch, czyli książka @gmail.com. Dziękuję za uwagę, za to, że jesteście, że słuchacie i do usłyszenia.